Ewangelista Mateusz kreśli przed nami obraz Pana Jezusa, który jest cichy i pokornego serca, który jest tym, który daje ukojenie naszym sercom. Kreśli przed nami również obraz Chrystusa, który przemówił: wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi. Zatem kreśli przed nami obraz Chrystusa, który się modli i wysławia Pana Boga. To jest pierwsza ważna i bardzo istotna rzecz, żebyśmy wpatrywali się w Chrystusa, który się modli i uwielbia Boga. Bogu nie jest potrzebne nasze uwielbienie. W jednej z modlitw mszalnych możemy przeczytać takie słowa: Wasze hymny pochwalne niczego mi nie dodają, ale przyczyniają się do waszego uświęcenia. A zatem niech ten święty czas, ta święta godzina będzie przede wszystkim dla każdego z nas uwielbieniem Boga, a to uwielbienie przyczyni się do naszego uświęcenia. Bo przecież taki jest cel naszej wędrówki, tej wędrówki przez ziemię. Świętymi bądźcie, bo ja jestem święty, Bóg wasz. I to jest najważniejsze zadanie i najważniejszy cel każdego chrześcijanina. Stać się świętym, takim jak święty jest Bóg. Chciałbym, żebyśmy teraz przez moment pomyśleli o innym obrazie Chrystusa, też modlącego się. Spróbujmy oczyma swojej wyobraźni przenieść się na moment do ogrodu oliwnego. Tam w ogrodzie oliwnym, tuż przed swoją męką i śmiercią, przed tym, co najtrudniejsze w życiu Jezusa, modlił się. Modlił się do Ojca takimi słowami: Ojcze, jeśli to możliwe, to oddal ode mnie ten kielich, czyli zabierz ode mnie to wszystko, co ma mnie już w niedługim czasie spotkać. Zabierz ode mnie fałszywe oskarżenia ze strony nieuczciwych ludzi. Zabierz ode mnie wzgardę, której doświadczę w czasie drogi krzyżowej. Zabierz ode mnie ból i cierpienie, którego doświadczę w czasie swojej męki i drogi krzyżowej. Zabierz w końcu ode mnie haniebną śmierć na krzyżu, bo się tego po prostu po ludzku boję, bo trwoży się moja dusza i lękiem mnie ogarnia. Ale zaraz za chwilę Pan Jezus dodaje: nie moja wola, Ojcze, ale Twoja niech się stanie. Jakby dodawał, Panie Boże, nie chcę tego, ale skoro taka jest Twoja wola, to dodaj mi sił, bo sam po ludzku nie jestem w stanie przejść tego, co dla mnie przygotowałeś. Dlaczego o tym mówię? Żeby pokazać, że Jezus Chrystus w swojej ludzkiej naturze bał się, w swojej ludzkiej naturze czuł lęk i trwogę, w swojej ludzkiej naturze przeżywał rzeczy, które go przerastały po ludzku. W swojej ludzkiej naturze cierpiał zmęczenie, głód, cierpiał pragnienie, cierpiał samotność, brak drugiego człowieka obok siebie. I o tym mówił. Smutna jest dusza moja, ale jednocześnie wierzył, że ten, który go posłał na świat, nigdy go nie opuszcza. I dzisiaj przychodzi do nas z niezwykle radosnymi, pełnymi nadziei słowami: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście utrudzeni i obciążeni. Drodzy pielgrzymi, jakże te słowa są bardzo aktualne dla was, którzy pielgrzymujecie. Mówię dla was, bo ja dzisiaj od rana tutaj jestem i nie pielgrzymuję i tego trudu cierpie, cierpienia pielgrzymiego nie doświadczam, ale wy od rana, od piątej, od szóstej idziecie w skwarze i, i właśnie potrzebne jest takie odpocznienie, potrzebne jest pokrzepienie takie fizyczne, ale także pokrzepienie duchowe i właśnie tego tutaj teraz doświadczamy. Pan Jezus przeszedł przez życie i doskonale wie, co to jest skwar słońca, wie, co to jest ból stóp, wie, co to jest łaknienie, pragnienie, wie, co to jest samotność i tęsknota. On to wszystko wie, zna potrzeby każdego z nas i dlatego mówi: nie wstydźcie się o tym mówić, nie bójcie się swoich słabości, przyjdźcie do mnie i powiedzcie mi o nich, a ja was pokrzepię. Jarzmo moje jest słodkie, a brzemię lekkie, ale tylko wtedy, kiedy przychodzicie do mnie i prosicie mnie o pomoc, kiedy zapraszacie mnie do swojego życia. To nasze życie. Nikogo nie trzeba przekonywać o tym, że ono nie jest łatwe, bo życie z Chrystusem nie jest życiem z górki, ale to jest życie pod górkę. Pan Jezus szedł na Golgotę, pod górę. Tam oddał swoje życie, ale tam też objawiła się chwała i moc Wszechmogącego Boga. My mamy swoje marzenia, swoje plany. Bardzo często one są związane z jakąś przyjemnością, z lekkością, z łatwością, ale trzeba pamiętać o tym, że jeśli one nie są konsultowane z planami Pana Boga, to prowadzą tak naprawdę donikąd. I jeżeli dają szczęście, to tylko takie, które trwa przez chwilę. Natomiast prawdziwe, nigdy nie kończące się, daje jedynie Wszechmogący Bóg.
Przyjdźcie do mnie wszyscy. Nie liczcie tylko na swoje siły, swoje umiejętności, swoje zdolności. Nie myślcie o swojej inteligencji, ale pomyślcie o mnie. Pomyślcie o mnie. To jest właśnie pokora Jezusa Chrystusa. Chociaż był Bogiem, zdawał sobie sprawę z tego, że jest człowiekiem i przychodził bardzo często na górę, żeby modlić się do swojego Ojca, który jest w niebie, o siły. Modlił się o to, żeby nie ustać w tym zadaniu, które Bóg mu wyznaczył. Każdemu z nas Pan Bóg wyznacza jakieś zadanie, które nazywamy powołaniem. W czasie tej drogi i realizacji tego powołania mogą przyjść chwile trudne, bolesne, chwile doświadczeń. Dlatego wtedy, właśnie wtedy nie wstydźmy się przyznać, że w czymś nie dostajemy, do czegoś nie dorastamy. Święty Paweł powie tak: moc doskonali się w słabości i doskonali się tylko wtedy, kiedy człowiek przed Panem Bogiem tą słabość odsłoni. Zaraz potem w miejsce słabości, grzechu, ułomności wchodzi Bóg ze swoją łaską i to, co trudne, staje się łatwe. To, co budziło w nas łzy smutku, lęku i trwogi, budzi łzy radości. To jest możliwe, tylko trzeba bezgranicznie zaufać Panu Bogu. Bezgranicznie zaufać Panu Bogu. Siostry i bracia, te słowa Pana Jezusa: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście utrudzeni i obciążeni, to są słowa, które spełniają się właśnie w tym momencie, a tymi Chrystusami, którzy nas przyjmują, są dobrzy ludzie z Luszowic. Właśnie niekiedy się pytamy, jak to jest, kiedy ten Pan Bóg działa. Przecież ja Go nie widzę, ja Go nie dotykam. A dzisiaj możemy Go dotknąć, dzisiaj Go możemy zobaczyć. Dzisiaj możemy zobaczyć Jego dobre i ofiarne serce, które się objawia w dobrym księdzu proboszczu, w jego współpracowniku, księdzu Wojciechu, które się objawia w tych ludziach z Luszowic, którzy przez cały rok na nas czekają po to, żeby przez te kilka, kilkanaście minut nas przyjąć i ugościć. Ktoś pyta, jaką twarz ma Chrystus? Właśnie On ma twarz ludzi z Luszowic. Jakie serce ma Chrystus? Dobre, szlachetne i otwarte serce ludzi z Luszowic. Patrzmy na Chrystusa, wpatrujmy się w Jego serce. Wpatrujmy się w serce tych wszystkich ludzi, dobrych ludzi, którzy, których mijamy i uczmy się od nich. Pan Jezus mówi dzisiaj: uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca.
Panie Jezu, kiedy jesteś obok mnie, z Tobą łatwiej dzielić dzień za dniem, z Tobą po prostu mogę więcej. Z Tobą łatwiej jest znosić cały świat, gdy wokół tyle kłamstw, tyle niezrozumienia, kiedy toczy się wojna. Z Tobą łatwiej jest mi zrozumieć, gdzie popełniłem błąd. Dlatego proszę Cię, daj mi siłę, bym nigdy o tym nie zapomniał. Amen.